Romantycznie takie osoby często podświadomie wybierają sobie inne osoby, partnerów mężczyzn, którym będą mogły dalej sprawować tą opiekę albo do których nie będzie dostępu. Czują taką niesamowitą presję i pociąg do takich osób, gdzie jest szansa, żeby cały czas sobie udowadniać, żeby cały czas zdobywać. Ten po prostu podświadomy program, on się chce cały czas realizować i jest tak zwany chasing, jest tak zwane gonienie za osobami, które nie chcą albo nie mają tego, co niby ta osoba chce, natomiast podświadomie, czyli cały mechanizm, cały pociąg, on się opiera na tym gonieniu. To tylko to kręci takie kobiety.